Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj przychodzę z horoskopem tygodniowym od jedenastego do siedemnastego października dla znaków wodnych raka, skorpiona, ryby. Moi drodzy, myślę, że u Was wszystko w porządku. Zaczynamy horoskop tygodniowy. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, co dla raka. Mamy tutaj już białą szałwią oczyszczone powietrze i zaczynamy, moi drodzy. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. No, moi drodzy, ciekawy tydzień. Poniedziałek rozpocznie się od ważnych spraw, które dawno powinny możliwe być pozałatwiane. To są jakieś sprawy urzędowo-administracyjne. We wtorek, moi drodzy, bardzo dobry czas. Energia przyjazna. Możemy otrzymać od przyjaciela dodatkowe finanse. Możliwe też, że ktoś tutaj z nami się podzieli czymś. Tutaj jest bezpośrednio koło urzędu, więc możecie odzyskać pieniądze z urzędu, czy to w poniedziałek, czy we wtorek. Bardzo przyjazna energia. Również Wy możecie być hojni, obdarować kogoś prezentem. Moi drodzy, w środę dużo pracy. Niektóre osoby mogą mieć nadgodziny, ale też dodatkowe jakieś badania tutaj możecie sobie robić w środę. W czwartek znów energia finansów. Przyjdą do Was dodatkowe finanse, ale to są pieniądze nie tylko z pracy, ale mogą być również od rodziny. To może być jakiś spadek. Również wygrana. Możecie coś wygrać, dowiedzieć się o dużych pieniądzach. Bardzo fajna materia tu się ułożyła dla raka. Czwartek, pozytywne wiadomości. Pamiętajcie na temat finansów. Możecie również z rodziną planować mm, różnego typu remonty, sprawy związane z Waszym mieszkaniem bądź domem. W czwartek. Fajnie. W piątek tutaj jest bardzo ciekawie, dobra współpraca. Możecie otrzymać dodatkową jakąś pracę, propozycję. Ogólnie tydzień jest bardzo dobry na finanse. Wspaniały, bym powiedziała. Dopiero w sobotę, moi kochani, odpoczniecie po tych wszystkich emocjach, wrażeniach, bo tutaj dużo dobrego przychodzi do Was. Oprócz pracy dodatkowe finanse, także jest wspaniale, ale sobota nic się nie będzie chciało, będzie trzeba odpocząć.
W niedzielę myślę, że podróż Was czeka. Będziecie chcieli zostawić wszystko za sobą, wszystkie sprawy i odpocząć gdzieś daleko od wszystkich problemów i obowiązków. Ale tych problemów będzie mało w tym tygodniu, ponieważ będziecie odpowiednio, drogie raki, wynagrodzeni. Co tutaj wychodzi w kartach cygańskich? Trochę smutku, moi drodzy, ale też uważajcie, karty cygańskie, no tutaj na przekór tak pokazały, żebyście nie byli zbyt pewni siebie, bo tutaj przy tych finansach, które są, oby nie było straty, bo czasami idzie wszystko dobrze, człowiek myśli, że już tak będzie cały czas i wtedy przychodzi być może strata. Czego Wam nie życzę. Życzę Wam, abyście mieli tutaj rozeznanie. Kochani, w zdrowiu nerki, układ moczowy, ale tak poza tym to, moi kochani, uważajcie na zatoki tego różnego, różnego rodzaju przeziębienia, bo może tutaj coś się przyczepić, trzeba będzie brać jakieś może suplementy, diety, ale też badania się pokazują. Pokazują się badania profilaktyczne na ten tydzień dla raczka. Kochani, dobry tydzień naprawdę. Życzę Wam powodzenia. I idziemy do Skorpiona. Zobaczymy, co u Skorpiona będzie w tym tygodniu. Skorpionek. Moi drodzy, o, proszę bardzo, wszystko już leci, wypada. Pozwólcie, że podniosę. Skorpion od jedenastego do siedemnastego. Zobaczymy, co będzie u Skorpiona. No tutaj, moi drodzy, coś się kończy w poniedziałek. Być może też zdrowotnie będzie słabsza energia u Skorpiona. Trzeba będzie odpocząć może, ale też liczcie się z tym, że zakończy się jakiś etap w Waszym życiu. No, za Waszą przyczyną, moi drodzy. Może być koniec jakiejś relacji, uważajcie na kłótnie również i toksyczne osoby w poniedziałek. We wtorek dużo obowiązków, zamieszanie ogólnie i będzie Wam się coś zdawało. To jest taki dzień yy, Mamy jakieś złudzenia, chcemy coś osiągnąć, ale nie bardzo nam się też chce, ale tutaj jest dużo pracy przed Wami. Środa, kochani, w środę rutynowo działacie, bez żadnych spontanicznych wydarzeń. Oszczędzacie pieniądze na jakiś cel, także tutaj jest oszczędność w tym tygodniu u Skorpiona. Być może w poprzednim tygodniu poszalał finansowo. W czwartek, kochane Skorpiony, tutaj jest transformacja, zakończenie czegoś ważnego w Waszym życiu. Coś ma się wydarzyć, na co przyzwolicie tutaj. Moi drodzy, też zdrowotnie pokazują mi się kości, układ kostny. Ale za chwilę o zdrowiu dojdę. Moi kochani, czwartek, no coś się kończy. Możliwe, że mniejsze finanse, jak się spodziewaliście. Tak też może być. W piątek bardziej będziecie się przyglądać, drogie skorpiony, jak pracować. Może być przeciążający dzień. No właśnie, ze względów zdrowotnych. Cały czas tutaj mówię. Może wszystko dokuczać, a szczególnie stawy kości, plecy. Również taki dzień leniwszy dla Was, bardziej się przyglądacie, jak pracujecie, to już mówiłam. To cóż, kochani, sobota, wyjazd gdzieś, dużo wiadomości koło Was, może być dla niektórych podróż samolotem, bardzo dynamiczny czas w sobotę. W niedzielę, kochani, jest umiarkowanie, wracacie do balansu, do równowagi życiowej, możecie zająć się swoim hobby, również pogodzenie z sytuacją, pogodzenie z jakąś osobą tutaj wychodzi. Wracacie do równowagi po takich turbulencjach życiowych w tym tygodniu. A te turbulencje, moi drodzy, to tutaj dotyczą i finansów, bo skończą się jakieś finanse. Musicie bardzo uważać w tym tygodniu na pieniądze, ponieważ tutaj może być niedobór. To jest raz. I zdrowotnie, kochani. Może być spadek energii, mogą dokuczać kości oraz układ krwionośny. Na to zwróćcie uwagę. No i sprawy hormonalne, dieta by się przydała, siedzący tryb życia nie służy skorpionowi. Także, moi drodzy, tak to wygląda ze strony zdrowotnej.
Karty cygańskie również mówią o transformacji. Wy, moi drodzy, macie zmiany, bo na to zasługujecie i tutaj zamieszany jest wdowiec w te zmiany albo też mężczyzna rozwiedziony, który przyczynia się do tych zmian. Bardzo interesujący tydzień, bo pamiętajcie, że przechodzicie transformację, kończycie pewien etap trudny w waszym życiu, możliwe, że zdrowotnie, finansowo i przechodzicie do równowagi na wyższy poziom. Dziękuję bardzo Skorpionom za uwagę. No idziemy do ryb, kochani. Ryby. Od siódmego do jedenastego. Czemu to tak wszystko krzywo jakoś wygląda, nie wiem. Zrobiłam takie nowe karteczki tak szybko, bo po prostu tamte mi się gdzieś zapodziały. Kochani, ryby od jedenastego do siedemnastego. Co się będzie działo u rybek? No proszę bardzo, poniedziałek bardzo dynamiczny, wyjazdy, przyjazdy, delegacje jakieś, przemieszczania się, dużo wiadomości koło Was, bardzo dynamiczny poniedziałek. Tutaj mogą dotyczyć te wyjazdy spraw finansowych. We wtorek zastanawiacie się, co robić, nie macie jasności sytuacji, czy to w finansach, czy to w życiu prywatnym, zawodowym. Zastanawiacie się, chcecie podjąć jakąś decyzję ważną. Być może, że ta decyzja wtorkowa wpłynie na środę, ponieważ jest tutaj sprawa, która powinna być dawno załatwiona. Jest to sprawa z urzędem albo administracyjna, czy też sądowa. Jak zwał, tak zwał, wiadomo o co chodzi. Załatwiacie tą sprawę i to bardzo mocno z przytupem na Waszą korzyść. Środa. Czwartek, dużo witalności, mocy koło Was. Jesteście chętni pomagać innym, ale też tutaj widzę, może uprawiacie sporty, mogą być nawet spotkania, jakieś namiętne randki już w czwartek. Dlaczego mówię już w czwartek? Bo w piątek macie imprezę. Bawicie się z kimś, zapoznajecie nowe osoby. Bardzo ciekawy piątek.
Sobota, finanse polepszone, powiększone, rozmowa z rodziną, możliwe, że będziecie omawiać plany dotyczące Waszej rodziny, możecie mieć gości również. Na pewno bardzo ciekawy tydzień. No ale w niedzielę odpoczywacie, jesteście zmęczeni po całym tygodniu wrażeń, wydarzeń i tak dalej. I czas na odpoczynek. Bardzo ciekawy tydzień, zdrowotnie będzie dobrze, podwójne narządy mogą trochę dokuczać. Mogą boleć tutaj dolne partie kręgosłupa, lędźwie, korzonki, coś może tutaj dokuczyć Wam, plecki mogą boleć, ale to jest taka energia tylko, moi drodzy, w niedzielę tutaj przeciążająca, a cały tydzień będziecie bardzo witalni. Pokazana jest w kartach cygańskich miłość dla Was na ten tydzień, dom rodzinny, Wasz dom, moi drodzy, oraz sprawy związane z Waszym dzieckiem. Może dziecko będzie właśnie wymagało jakiejś specjalnej takiej opieki. Możliwe, że też dziecko Wasze pokaże, da do zrozumienia, że potrzebuje miłości więcej od Was. Wy możecie tą miłość okazać oczywiście w tym tygodniu. Drogie ryby, cudowny tydzień. Ja Was pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, kochani.